Chciałem zrobić dziś obchód po wolierach z bażantami. Czas najwyższy przejść się, popatrzeć, gdzie są jajka, ewentualnie te jajka pozbierać. Dlatego, że już od zeszłego tygodnia zaczęły mi się nieść bażanty srebrzyste. Pierwsze jajka od nich już miałem. Co prawda nie włożyłem się do inkubatora, wszystkie jeszcze sobie zbieram, bo miałem chyba ich na razie za 8, więc czekam, aż będzie troszkę więcej. No i myślę, przejdę się, popatrzę, co u innych. Jestem u złocistych, jak widzicie. Tu mam samczyka jednego i trzy samiczki. Takie jedno z większych moich gniazd, jeśli chodzi o złote, bo mam jeszcze jedną parkę, ale to później do niej przejdziemy. Widzę właśnie, że jest jajeczko. I spojrzę tylko, czy aby jedno. No także to jajeczko na pewno zabieram. No i pójdziemy dalej, przejdziemy się dalej, zobaczymy, co u następnych. No tu z kolei mam bażanty diamentowe w tej wolierce. Też parka. To wszystko oczywiście młode parki i te, co pokazuję, w ogóle bażanty mam dopiero od 2 lat, więc wszystkie, które będę miał, będą młode. I one w zeszłym roku, znaczy samiczka mi znosiła jajka i to tych jajek, powiem szczerze, miałem sporo. Natomiast samiec nie był jeszcze do końca wybarwiony, nie był płodny, te jajka były wszystkie puste. Nawet pamiętam, że miałem już tych jajek nie wkładać, ale potem jakoś mi się jakieś jedno jajeczko już pewno z końca tych lęgów zamieszało wśród innych, które tu zbierałem. I uwierzcie mi, że <laughs> urodził się jeden samczyk. Także już mam tą pewność, że samiec będzie płodny, że jest płodny. No i już liczę, że w tym roku ta samiczka, która zniesie te jajeczka, już będą wszystkie zapłodnione, także elegancko. Zobaczymy, czy u nich jest jakieś jajeczko. One się później znosiły, pamiętam, że w zeszłym roku no nic nie ma jeszcze. Pamiętam, w zeszłym roku też jakoś tak najpóźniej, jeśli chodzi o te wszystkie bażanty. Wiadomo, pierwsze zawsze te srebrzyste się niosą, one potrafią się nawet i w lutym nieść. A te tak pamiętam, że późno, późno. No idziemy dalej. A tu kolejna wolierka i kolejna para bażantów złocistych. Tutaj mam samczyka i dwie samiczki jedynie. No tu mamy podświatełko, już będzie coraz słabiej widać. No i te z kolei bażanty Tak się zastanawiam teraz. Nie, one są z jednego roku razem z tamtymi też złocistymi, bo myślałem, że są starsze, ale nie, one były razem wszystkie kupowane. Tylko tu wcześniej pamiętam, że miałem jedną samiczkę z samczykiem i wtedy jak była jedna samiczka, to już to wcześniej pokazywałem film i opowiadałem. Wtedy ona jak zniosła jajka właśnie tutaj mi pod tym daszkiem i je wysiedziała. Odkąd wrzuciłem drugą samiczkę, to znaczy <laughs> odkąd wrzuciłem jeden rok, to już nie siadły na jajeczka, jajeczka były już składane. Gdziekolwiek, już powiedzmy nawet nie układane, pod tym daszkiem tylko leżały tutaj na ziemi. I już kurka nie siadła. No może dlatego, że właśnie tak jak mówię, były już dwie, jajka były donoszone. Może i przez to nie chciała usiąść. Zaraz się tam schylę, zajrzę. O, już widzę jajeczko. Widzę, jajeczko leży przy ścianie, o, koło samiczki. Czyli jedno jest. Jeszcze tylko zajrzę tu pod daszek. Bo wiem, że w zeszłym roku tam były znoszone, ale widzę, że tutaj niestety nie ma. Będzie też tylko to jedno jajeczko i właśnie tutaj przy ściance. Ale widzę, że chyba świeżo zniesione. Wczoraj nie widziałem tego jajka. Jeszcze jest czyściutkie. Dobra, zabieram. Tak samo. No i idziemy dalej popatrzeć. Kolejnymi bażantami, jakie mam u siebie, to są uszaki. To jest samczyk. Ta mniejsza to samiczka. No popadało dzisiaj troszkę błoto, widzę, się zrobiło nawet u nich. Mają tylko, powiedzmy, te pół wolierki zadaszone, więc część jest odkryta, stąd te błoto. No ale mają gdzie siedzieć pod daszkiem, mają tu sucho. Nie jest tak może źle, ale i tak już planuję przenieść się. Znaczy musiałbym najpierw zrobić wolierkę, już drugi rok się do tego przybieram, ale przyjdzie czas i to zrobię. Oczywiście będzie stał w tym samym miejscu, dlatego jest ten problem, bo żebym miał inne jakieś miejsce przygotowane, to pewno bym już zaczął fundamenty wylewać i pomału to sobie wszystko szykować. Natomiast muszę pierwsze co zrobić, to rozebrać tą wolierę i w tym miejscu stawiać, więc musiałbym jej gdzieś przenieść. Z kolei teraz wolierkę, którą miałem przygotowaną dla nich, puściłem do niej kurki. Zaraz tak idę i patrzę. O, tu wywalona skrzynka całkowicie. Myślałem, że te słomy też nie ma, będę musiał przynieść. Tu te uszaki tak jeszcze na razie się nie kręcę, bo wiem, że one jajka też dosyć późno mają, więc tak jeszcze tu nie jest przygotowane, tak się wyrażę, stanowisko dla nich.
Bo to najprawdopodobniej to będzie dopiero maj, jak to jajko się pokaże, także mamy jeszcze pełny miesiąc, także spokojnie tutaj możemy sobie czekać. W zeszłym roku miałem już jajko od nich, to też jest para, znaczy samiczka jest dwuletnia, samiec powinien być trzyletni, bo kupowałem podobno rocznego, nie, inaczej. Samiec powinien być czteroletni, kupowałem dwuletniego, okazało się, że jednak on nie był dwuletni, był na pewno roczny, bo widzę, że teraz się zmienił, urósł i ostrogi miał znacznie mniejsze. Także na pewno jest jednolatkiem z naszą samiczką. Samiczka jest u mnie 2 lata, to jest samiczka z naszych lęgów, z naszych chowów, z wcześniejszej pary, jaką miałem. A samczyk, jak wspomniałem, był dokupiony. Miałem w zeszłym roku od nich, znaczy jajek było więcej, natomiast jeden pisklak mi się tylko wylęgł. No niestety po tygodniu, nie, więcej żył. Po jakimś czasie wiem, że w zeszłym roku bardzo dużo bażantów mi właśnie padało. Nie wiem, jaki to był powód. No zwaliłem to oczywiście wszystko na paszę, że może była nieodpowiednia. No w tym roku już będę miał paszę dla indyków. Będzie lepsza ta pasza i wydaje mi się, że... No zresztą porównam, zobaczę, jaki będzie rok. Może uda mi się właśnie odchować uszaczki. Dobra, idziemy dalej. Kolejną parę bażantów odwiedzimy. <laughs> Samczyk się dziwnie zachowuje. Kolejnymi bażancikami, jakie mam u siebie, są tyminki. Samczyk. No, samiczka tylko tu się pojawiłem, od razu skrywa się w budzie. Nie wiem, czy uda mi się zobaczyć. No jakbym tu chwilę siedział, to prawdopodobnie by wyszło. Ona nie jest jakaś taka specjalnie wystraszona. Także bez problemu. Co z tyminkami? Mam trzeci rok. Kupiłem też młode. Samczyk był kupiony gdzie indziej, samiczka była kupiona gdzie indziej. Miałem dwie pary wcześniej, natomiast tamten samiec zbił mi samicę i musiałem sprzedać. No oczywiście sprzedam samca osobno, samicę osobno, dlatego że ja wiem, że ktoś by kupił parkę, ale na pewno ten samiec stłukłby ją i nie chciałem w ten sposób sprzedać. Wolałem rozdzielić się. Wtedy mam tą gwarancję, że ten samiec trafi gdzie indziej i już nie będzie się znęcał nad tą naszą samiczką. No być może zmieni się otoczenie i nie będzie samiczki atakował. Nie wiem, jak to jest, różnie może być, więc nie będę się na ten temat wypowiadał specjalnie.
Miałem w zeszłym roku od nich dwa maluszki. No i podobnie jak właśnie w uszakach, po tygodniu czy po dwóch jeszcze były małe, jeszcze były pod żarówką i mi padły, także no nie byłem zadowolony z tych lęgów. Jajka ona mi znosiła w taką budkę, one mają zrobioną, natomiast w tej budce nie znosiła, znosiła te jajka za budką. No, samiczka wychodzi właśnie, ona tam się za budką chowa i tam te jajeczka znosi. Także zajrzymy. Myślę, że na pewno tych jajek też nie będzie. One też dosyć później się lęgną, to też będzie pewno maj, może połowa maja nawet, więc także na spokojnie. Zajrzymy tylko w ten sposób, czy tam coś będzie widać. Samiczka wyszła, także puste miejsce czysto jest, nic nie ma. No i co? I ostatnią parkę, którą sobie tutaj zostawiłem do odwiedzenia, <laughs> to jest właśnie ten diabeł. Po sąsiedzku właśnie z tyminkiem. No i tu jajka na pewno są, bo tych jajek sporo się u nich zbiera. Tu mam tego samczyka, mam do niego trzy samiczki, więc naprawdę, a ja już stąd widzę nawet. Postaram się może to nie wchodząc tam pokazać, przybliżyć. Oczywiście tam będę musiał, o nie wiem, czy to będzie widoczne, no jednak optyka trochę oszukuje. Ja tutaj widzę, natomiast być może widać, bo ja nie widzę w aparacie. Tak jak powiedziałem, trzy samiczki, jajek mnóstwo. No i co? Wchodzę do środka, bo wiadomo, z tamtej strony niewiele podziałam. O, już się czai tu wskoczyć oczywiście mi nad głowę. Dobra, niech tam sobie siedzi. My spojrzymy właśnie na te samiczki. No i ja przy okazji zobaczę te jajka, bo faktycznie one tam leżą. Dobra, przymknę tutaj drzwi i zajrzymy do tych jajeczek. No jest ich trochę. 3, 6 sztuk. No mówiłem, te się znoszą. W zeszłym roku, ja nie wiem, pewno z 50 miałem, ja to już nieraz mówiłem. Ale tych jajek naprawdę mnóstwo one znoszą. Także no to jeszcze młode są samiczki. Drugi rok dopiero mam jajka od nich, także w pełni siły, także dziewczyny mogą się tutaj popisywać. No zrobię pewno jak w zeszłym roku. Te jajka będę zabierał jakiś czas, potem spróbuję zostawić. Chociaż tak zrobiłem, to mimo to one miała jakaś chwila, była przerwy, nie znosiły jajek. Ja potem postanowiłem zostawić resztę i powiem wam, że tak, one mi doniosły tych jajek jeszcze chyba ze 30 i były naprawdę z bardzo różnego okresu, bo były wcześniejsze, późniejsze i ja mimo to na koniec już te jajka, jak już przestały się nieść, a jedna samiczka z nich już całkowicie też zeszła, nie wysiedziała mi żadnego pisklaka, I zabrałem je do inkubatora. I te jajka po prostu wrzuciłem do inkubatora. Co tam myślałem, co będzie, to będzie. I jeszcze mi jakieś, no z 15 sztuk na pewno się wykluło z tych jajek. Także no samiec też w porządku, nie mogę narzekać. A że łobuzowaty, to one po prostu tak srebrzyste mają, no są takie agresywne i trzeba się po prostu z tym liczyć. No ale są bardzo ładne. Dobra, zabieram jajka i uciekam, nie będę go denerwował.